Się mocowania pod puzony budują. W końcu, po tylu latach. Tu leży ładnie. Są spawane, cyk. O kurwa. I takie coś. Razy dwa. Na relingi będzie. No, elegancko.
Ja pierdolę, kurwa mać.
Takie sobie mocowanie. Stopka pod puzon właśnie już jest. Trzeba drugi zrobić. Stópka siedzi. Cyk. No jedna strona gotowa. Teraz pora taką drugą zrobić. No i z tego co widzę, mocowania do tego ustrojstwa, w sumie dwóch, e, są gotowe. Tutaj podstawa, tam tuba, tutaj podstawa, tutaj tuba, dwa w obie strony jak na lokomotywie. I teraz nic, tylko podpinać, wrzucać na relingi i ogień. No i tak to wygląda, nie? Takie coś. Na dwa puzony. Elegancko. Drugi w domu, nie? Ale <laughs> ja pierdolę, ale to będzie pogrom. Boże święty. Dobry.
Stary.
Patrz na dach.
O kurwa, ja...
Kurwa, technologia. Puzonitos zamontowane.
Bo to jest główny silnik. No a, a i
O. Jest ładnie wszystko zbudowane. Pogrom ludzki jest. Proszę. Cyk. Cyk.
Ja pierdolę!
Ładnie. Co, nie pra- prawda, Mikołaj?
Mi się podoba, naprawdę jest ładnie.
Ja. Dawid! Dawid! Dawid!